Rożniatowska ujawniła zaskakujące kulisy swojej pracy. 3 doby nie będę spała. Małgorzata Rożniatowska opowiedziała o wyzwaniach, jakie niesie ze sobą zawód aktora w Polsce. Doskonale rozpoznawalna dzięki produkcjom takim jak Złotopolscy czy M jak Miłość, aktorka podzieliła się swoimi doświadczeniami z wieloletniej kariery, która wymaga od niej nie tylko talentu, ale również ogromnej wytrzymałości fizycznej i psychicznej. Nie każdy wiedział, że Rożniatowska musi się aż tak poświęcać. Znana widzom przede wszystkim jako rudowłosa Elżunia Kleczkowska ze Złotopolskich, Małgorzata Rożniatowska była jedną z najbardziej charakterystycznych postaci tej kultowej telenoweli. Rola właścicielki sklepu spożywczego zapewniła jej szeroką rozpoznawalność i ogromną sympatię widzów. Aktorka stała się ikoną ekranowej autentyczności, łącząc poczucie humoru z życiową mądrością, która przemawiała do widzów zarówno w scenach zabawnych, jak i poważnych. Małgorzata Rożniatowska zaskoczyła wyznaniem dotyczy jej pracy. Małgorzata Rożniatowska zdradziła, że zawód aktora wymaga wyjątkowej determinacji i odporności na trudności. Jest takie powiedzenie, że jeżeli aktor nie przyszedł na przedstawienie, to znaczy, że nie żyje. No i to się jakoś sprawdza, przyznała w rozmowie ze Światem Gwiazd. Aktorka opowiedziała również o sytuacjach, które najlepiej obrazują trudności tego zawodu. Pamięta momenty, gdy mimo kontuzji czy zmęczenia nie rezygnowała z pracy na planie? Ja sama grałam ze złamaną nogą. Nie tylko ja, wielu kolegów. Różne się sytuacje, tragedie się zdarzają. Zawsze aktorzy starają się być na planie. No są też takie sytuacje jak ja mam, powiedziała. Rożniatowska opisuje codzienną dynamikę pracy w branży filmowej jako intensywną i wyczerpującą. Nocne zdjęcia, dalekie podróże i wielogodzinne sesje to dla niej chleb powszedni. Za chwilę mam nocne zdjęcia, później jadę do Zakopanego, gram, wracam w nocy, żeby tutaj wrócić na plan skoro świt. Chyba tak z 3 doby nie będę spała, ale jakoś to nie jest dla mnie problemem. Ja już się do tego przyzwyczaiłem. Takie trudności się pokonuje, podkreśliła.
W pytaniu o to, skąd czerpie energię na tak intensywną pracę, aktorka wyjaśnia, że kluczowa jest wypracowana przez lata odporność oraz wewnętrzna mobilizacja. Myślę, że lata, lata, długie lata pracy. Jakoś sobie to wyrobiłam. Jest taka potrzeba. Trzeba się zmobilizować, odpoczywać będziemy później, podsumowała aktorka.